Są takie dwa dni, jedyne dni w roku. To święto babci i dziadka, łza się kręci wokół. O tym ważnym święcie dobrze pamiętamy i dziś właśnie dla nich mały prezent mamy.
Na pewno o tym nie wiecie, że babcię najlepszą mam na świecie. Wszystkie smutki biegną do kąta, gdy babcia się w domu krząta.
Babcia najlepsze znajdzie lekarstwo na potłuczone kolano i uśmiech ma dla mnie jak słonko, gdy wstaje codziennie rano.
Zawsze pocieszy, przytuli i weźmie mnie na kolana. Gdy jestem niegrzeczna, przebaczy. Kto? Moja babcia kochana.
Babciu, ach babciu, jesteś urocza, masz miły uśmiech, widać to w oczach. Troszczysz się o mnie, gdy mamy nie ma. Bajkę opowiesz, dasz gwiazdkę z nieba.
Nowoczesna babcia nie założy kapcia, woli getry od spódnicy, gdy zje ciastko, zaraz ćwiczy.
Dziadek na spacer mnie zabierze, nauczy jeździć na rowerze i opowiada tak ciekawie o tym, co w lesie piszczy w trawie.
Kiedy smutek mnie ogarnia i wszystkiego mam już dosyć, dziadek mocno mnie przytuli, o to go nie trzeba prosić.
W dniu tak uroczystym, w dniu Twojego święta, składam Ci życzenia, o Tobie pamiętam, by życie Twe kwiatami było usłane, tak piękne i ciepłe jak letni poranek.
Każda babcia była małą dziewczynką. Każdy dziadek biegał kiedyś za piłką. Chodzili do szkoły, potem dorastali, mieli piękne marzenia, ciężko pracowali, wychowali swoje dzieci, a czas leci, leci, leci. Dzisiaj na pociechę mają wnuki, które ich kochają.
Bardzo kocham babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by 100 latek jeszcze żyli.
Małym serduszkiem życzymy Wam dzisiaj uśmiechów i szczęścia najwięcej. Za Waszą miłość i dobroć dla nas te życzenia przyjmijcie w podzięce.